Hej! Witamy Was w kolejnym odcinku na kanale Fajny Ruch. Seria Fajne Zabawy z Fajnym Ruchem. Dzisiaj Wróbelek Walerek. Musimy się nauczyć trochę słów na literę W. Uwaga, najpierw ja, potem wy. Wróbelek Walerek.
Wróbelek Walerek.
Miał mały werbelek.
Miał mały werbelek.
Co to jest werbelek?
To taki cicicia.
Taki mały werbelek. Uwaga. Powtórzcie, najpierw ja, potem wy. Wróbelek Walerek miał mały werbelek.
Wróbelek Walerek miał mały werbelek.
A teraz razem, uwaga. Wróbelek Walerek miał mały werbelek. Pierwsza część za nami, uwaga. Teraz tak. Werbelek wróbelka, powtórzcie.
Werbelek wróbelka
Miał mały felerek.
Miał mały felerek.
Najpierw ja, potem wy. Werbelek wróbelka miał mały felerek.
Werbelek wróbelka miał mały felerek.
A teraz razem, uwaga. Werbelek wróbelka miał mały felerek. Felerek to jest, że coś się popsuło, jakąś wadę, ok? I teraz najpierw ja od początku łączymy te dwie części, a potem wy. Wróbelek Walerek miał mały werbelek, werbelek wróbelka miał mały felerek. Teraz wy.
Wróbelek Walerek miał mały werbelek, werbelek wróbelka
Miał mały felerek, ok? I ostatnia część. Felerek werbelka, powtórzcie.
Felerek werbelka.
Naprawił wróbelek.
Naprawił wróbelek.
Jeszcze raz, najpierw ja. Felerek wróbelka naprawił wróbelek.
Felerek werbelka naprawił wróbelek.
I teraz razem, uwaga, 3, 4. Felerek werbelka naprawił wróbelek. Uwaga i na koniec wróbelek Walerek na werbelku swym gra.
Wróbelek Walerek na werbelku swym
Na werbelku, Michał. Wróbelek Walerek na werbelku swym gra.
Wróbelek Walerek na werbelku swym gra.
Dobra, uwaga, jeszcze raz, najpierw ja. Od samego początku, a potem wy, ja wam wszystkim pomogę. Wróbelek Walerek miał mały werbelek. Werbelek wróbelka miał mały felerek. Felerek werbelka naprawił wróbelek. Wróbelek Walerek na werbelku swym gra. Powtórzcie, ja wam pomogę. Wróbelek Walerek miał mały werbelek. Werbelek wróbelka miał mały felerek. Felerek werbelka naprawił wróbelek. Wróbelek Walerek na werbelku swym gra. Dobra, umimy tekst. Teraz do tego tekstu jest linia melodyczna i zaśpiewamy sobie to. Na razie jeszcze bez pokazywania. Uwaga. Wolno. Wróbelek Walerek miał mały werbelek, werbelek wróbelka miał mały felerek, felerek werbelka naprawił wróbelek, wróbelek Walerek na werbelku swym gra. Na werbelku, Michał, nie na bębenku. Uwaga! Od początku śpiewamy powoli, już pokazujemy. Popatrzcie, jak pokazujemy. Wróbelek Walerek miał mały werbelek, werbelek wróbelka miał mały felerek, felerek werbelka naprawił wróbelek, wróbelek Walerek na werbelku swym gra. Szybciej. Wróbelek Walerek miał mały werbelek, werbelek wróbelka miał mały felerek, felerek werbelka naprawił wróbelek, wróbelek Walerek na werbelku swym gra. I najszybciej. Wróbelek Walerek miał mały werbelek, werbelek wróbelka miał mały felerek, felerek werbelka naprawił wróbelek, wróbelek Walerek na werbelku swym gra. Dobra, a teraz zabawki. Dzisiaj mamy takie proce z takimi kościotrupami. Już otwieram i pokazuję. Dobra, niech będą szkieletory, sorry. Szkieletory. Szkieletory wyglądają tak, szkieletory są bardzo rozciągliwe i szkieletory mają proce. Proszę, Zuzia. Raz, dwa. A, no nie, Już wam wszystko pokażę, tylko najpierw rozpakujemy
Jak to się robi?
O, czasami robi, jest.
wszystkim. Okej. Tu masz. Michał, pokaż Miłosz. Już otworzę wam. Zaraz wam wszystko pokażę. Dobrze. Tak, dobra. Teraz tak. Czekaj, Miłosz, ja pokażę, tylko jest tak. Jest proca. Tak. Dajemy sobie jedną nogę tu. Nogę, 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 czekaj.
Ja dobrą ręce.
Czekajcie, bo mi ta noga tu nie chce wejść. Chce wam wejść noga?
No.
Tak? A mi nie chce.
Małe te nogi
O, dobra, weszła. Druga noga weszła. O. I czekaj, czekaj, ja pokażę, a potem ty strzelisz. I co? I łapiemy za głowę, popatrz, jak się fajnie rozciąga. I co? I strzelamy. Popatrzcie, co się z nim stało. O, tu. Czekaj, nie ściągaj, bo ja chcę pokazać właśnie, co się stało. Dobra. Zbieramy jeszcze raz, wszystkim pokażemy.
Tak, tutaj to.
Tu macie, proszę, wejść tam.
Boże, jak on nie żyje.
Dobra, idź Zuza stąd. Dobra, to co? To strzelamy może, słuchajcie, w tamtą ścianę, naładować proce i strzelamy w tamtą ścianę, żeby zobaczyli, jak to wygląda.
Trzeba ten. Niech pan poczeka.
I co, dajecie radę?
Oczywiście, że tak.
Miłość nie tak, odwrotnie.
Że nie.
Tak.
Mogę już?
Czekajcie, bo wszyscy razem będziemy strzelać.
A mogę strzelić?
Przygotujcie się. Trzymaj za głowę w tamtą stronę.
Ja trzymam. A jak to? Nie, bo później tego nie ściągniemy.
No, za głowę w tamtą stronę. Ja tylko wam pokażę. O, uwaga.
Do góry jak najwyżej nie.
Nie!
Ognia! I co? I nie wiem, jak to ściągniemy, bo mamy jeszcze tam strasznie...
Świetnie.
O właśnie, wysoko.
Dużą miotłą!
Dobra. Ja to jakoś ściągnę, albo to po jakimś czasie samo odpadnie.
To jest
Miotłą.
Ten najwyższy zwłaszcza.
moje. Dlaczego specjalnie tak zrobiłam?
Okej, no a co? A my żegnamy się.
Pa!
Uwaga.
Pa!
Dziękujemy. O właśnie, weź ten szkieletorek, pomacha wszystkim.
Pa, szkieletonki! Pa!
Pa, pa.
Pa!